Hej, siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w piątym odcinku naszej przygody z UFC 4 i karierą Damiana Janikowskiego. Tak więc ja tutaj już mam przeciwnika do następnej walki, będzie nim Dominic Chang. Tak więc zawodnik nierozstawiony w rankingu w tym momencie, 19 zwycięstw, 9 porażek, 27 lat, 1,91 cm wzrostu, 188 zasięgu, półtorej gwiazdki ogólnych umiejętności i kickboxer. I tyle wiemy na jego temat, ponieważ tutaj głównie skupiliśmy się ogólnie oczywiście na treningu naszego bohatera. Tak więc szum medialny tylko bardzo niski, ale mamy formę szczytową, no i mamy tutaj troszeczkę nowych ruchów. Nowych, ale też ulepszonych, tak więc jaby dwugwiazdkowe. No i mamy tutaj nowe obalenie, jest to haczenie Osoto Gari, no i będę chciał już w następnej walce użyć właśnie tego nowego obalenia. Tak więc od razu z pozycji stojącej ze stójki przechodzimy do parteru. Tak, w parterze mamy tutaj przejścia w parterze na poziomie trzecim w jiu-jitsu. Mamy zmiany pozycji w jiu-jitsu również na poziomie trzecim. Sierpowe w parterze poziom trzeci. Sierpowe w tułów w parterze również na poziomie trzecim. I nowe duszenia nogami, na razie na poziomie pierwszym, ale będziemy oczywiście rozwijać. No i jeśli chodzi o nowe atrybuty, no to oczywiście tutaj jeszcze wzmocnimy naszą wytrzymałość, a więc siła nóg właśnie wspomniana też w komentarzach, tak więc siłę nóg nawet na 3 gwiazdki w tym momencie zrobimy. Tułów czterogwiazdkowy, szczęka również czterogwiazdkowa, jeszcze 26 punktów. No i tak, wymaksuję już sobie obalenia, tak więc pięciogwiazdkowe, let's go.
Coming up next, we get to this UFC middleweight division fight.
Dominik Chang, Stójkowicz, nieziemsko szybkie uderzenia.
We tune in for the knowledge of the striking.
With respect to yourself and George St.
Janikowski, wykonywanie niebezpiecznych poddań, rewelacyjne zapasy zostały i 6 walk wygranych przez nokaut.
Pierre and the truly great takedown artist, this guy's closing the gap and entering that company. So he won his UFC debut by knockout.
Tak jest, jesteśmy już gotowi do walki, no to zaczynamy drugą walkę w UFC Janikowskiego.
So you got to think the confidence is sky high as he tries to move to 2-0 in the big show here tonight.
Rozpoczniemy tutaj w stójce troszeczkę ciosów, bo wiemy, że Damian też potrafi znokautować tutaj przeciwnika.
No nerves whatsoever when he made the UFC debut, and the results really spoke to that. So now a little bit more pressure on him, added audience, more eyeballs.
Oj, ten kopniak mógł zakończyć się tragicznie dla nas, ale nie jest źle.
We'll see if he can respond to that pressure and deliver another knockout performance here tonight.
Dobra, ciosy na wątrobę.
Big, powerful punch lands. Now he gets back to range.
All right, round one is underway.
Właśnie, spróbujemy tutaj tego
Over under 30 seconds before we see the first takedown.
I mean, right away, you got to anticipate that this guy is going to shoot for a takedown.
nowego obalenia. Fajnie by było, gdyby już weszło od początku.
Will he be successful? I don't know. But his game is to get the fight to the floor no matter what the cost.
Tak jest, dobra, już przechodzimy do parteru. Tutaj kolanka w tułów, ale już przechodzimy do półgardy.
All right, he's trying to control posture here. Now trying to hip escape.
Dobra, wracamy do pozycji bocznej.
He's just trying to move out of this position off the bottom.
Ale potrafi się tutaj zmienić pozycję Chang.
All right, so you got to be careful playing on the ground with this guy. You don't want to mess around for too long. Oh, his opponent squirming like a fish out of water now.
Dobrze, kolana w tułów. No właśnie uderzajmy go tak, punktujmy sobie tutaj,
The ground and pound is on point. This could very well be the beginning of the end.
This could be the beginning of the end.
osłabiajmy go. No ale pięknie, pięknie przechodzi.
We've seen some really good ground and pound fighters.
Tak więc poblokujmy kilka jego przejść, jeśli się uda, jak nie, przechodzimy
This young man is as good as any we've ever seen.
A lot of top pressure being applied here.
znów.
Strong bottom work here, staying busy.
Teraz na spokojnie.
No ale przeszedł.
All right, bottom fighter here, maybe looking to hip escape, DC.
Dobra, szybki jest tutaj, widzę.
Oh, nice work from the bottom. Tags him with the punch.
Dobra, dosiadł. I spróbujemy już od razu balachę wykręcić.
Well, there are few things more fun to watch in mixed martial arts than these type of transition.
A czemu nie?
Now the guy's got armbar. He's attacking it on it.
Dobra. Ale ucieka. No dobrze mu to idzie.
Attacking armbar.
No tutaj widzę zrobić dobre poddanie to naprawdę jest sukces.
Bottom fighter trying to control. Nicely done.
Dobra, mamy pozycję boczną.
Under 2 minutes now to go in the round.
Mamy też kolano na brzuchu, ale bardzo mało zostało już kondycji, ale kilka ciosów znów wylądowało na jego twarzy.
A lot of top pressure being applied here as he works out of side control.
Dobra, czekamy na naszą kondycję, blokujemy przejścia, no i kolanka.
Knee to the body here in side control.
He's putting him in exactly the positions he needs to be in right now.
Dobra.
He's able to relax here. And he understands, being a veteran of so many fights, that as long as he's on top, he's winning.
Dawaj, atakujemy go.
He feels like he's winning here.
Tak jest, te podbródkowe tutaj, niech wchodzą.
That knee might have landed there.
Dobra, wracamy do stójki. Jeszcze 50 sekund w tej rundzie.
Right punches there.
No okej, wyprowadza celne ciosy. No to okej, wracamy do parteru, tak jest, mamy obalenie.
All right, so he gets the takedown late in the round here, DC. We'll see what he can do with
I mamy półgardę.
Timed it perfect. This will leave an impression in the judge's mind.
Dobra, wyprostujmy się.
And as his opponent, you need to get back to your feet right away, because you can also sway the judges by getting back up to your feet and maybe exploding with one last flurry.
Zadawajmy mu tutaj trochę ciosów. Dalej w tyłów. Ale sierpowe i kilka prostych. Jeszcze raz spróbuję się wyprostować, bo tutaj już tylko 10 sekund zostało.
it. Man, how fun is this to watch as he continues to dole out damage with the ground and pound?
A więc sierpowe, proste. No dobra, zdecydowanie pierwsza runda dla Damiana.
Take it back to the days of guys like Mark Coleman, just beating.
All right, round two.
Dobra, zaczynamy drugą rundę, tak więc ze Stójkowiczem myślę, nie ma co tutaj próbować.
And
Nice takedown land.
I od razu przechodzimy <laughs> do parteru.
all right, he's very comfortable fighting off his back, DC.
Dobra, półgarda, więc na spokoju mamy dosiad i teraz spróbuję się wyprostować w tym
Now looks like he's trying to hip escape.
Yeah, he's trying to hip escape or maybe look for a Kimura here.
dosiadzie, no i udaje się. Dobra, sierpowe. Na osłabienie tutaj szczęki, jeszcze prosty na koniec. Ok, mamy plecy, tak więc duszenie zza pleców teraz wiedzie, ale
All right, he's got the hooks in, DC, working off of his back.
Now look for him to attack the neck of his opponent to try to get the rear choke.
nie, przetoczył się nam z powrotem. No dobra, to jeszcze raz dosiad i teraz utrzymajmy się w tej pozycji, ale znów
Oh, this is where you don't want to be, though.
Beautiful movement, hip work on the ground here, just outstanding with the transitions.
wyszedł na półgardę.
He is not staying in one place on the ground, and that's very important.
Zdążyłem. Tak jest, dobra, no to teraz.
Oh, he postured up there, gained some valuable separation.
And now the ground and pound starts.
No okej, no te ciosy lądują na jego twarzy. Jeszcze raz się podniesiemy, tak jest.
Now he's on top of him looking for the finish.
No tutaj już możemy kończyć tą walkę powoli. Uwaga, jeszcze jeden tylko cios. Dobra, to teraz duszenie zza pleców.
Oh, and he gives up his back here, DC.
Wejdzie.
Now he'll try to start attacking a rear naked choke from the top position.
Okej.
No ale daje radę.
He is doing a really good job of relaxing, not panicking because he's getting choked.
His opponent's got double hooks in now under the chin.
Skupienie level hard tutaj musi być, no i nie, wydostał się.
It's starting to get deep.
Wydostał się i teraz my jesteśmy w pozycji dolnej. Dobra, a my tutaj mamy teraz też nowe duszenie nogami, no i cyk.
Now she's the triangle.
And this could be trouble here. Looks like it's pretty tight. He's trying to work his head out of harm's way.
No ale świetnie, świetnie broni się tutaj przed tymi poddaniami.
It might be over.
No ja muszę też właśnie wzmocnić sobie gwiazdkowo, poziomowo te poddania, bo na razie to wszystko jest na pierwszych poziomach, prawda?
Oh, wow. Oh!
Wtedy też będzie nam łatwiej.
He might get a finish here.
No nie, też nic z tego nie wyszło.
And he's out.
Ale dobrze, próbujemy, tak więc te punkty doświadczenia do tych ruchów też się zbierają oczywiście.
Oh, nicely done there as he escapes back to his feet.
Dobra, stójka.
Well, he's really picked up the pace here.
One takedown is easy enough.
Ej, ale jest, dobra, weszło.
You start stringing them together is when guys start.
Weszło kolejne obalenie.
Now a knee to the body.
I dosiad.
All right, he's got the full mount now. Is this one of the most dominant positions in MMA?
I wyprostowanie jesteśmy.
Is that fair to say?
Sierpowe.
It's a very dominant position. It's one of the most ideal positions you can get to, especially if you are fighting someone that doesn't truly understand that they're not in as much danger as they are, because it's dangerous, but there are a lot of outs.
Dobrze, bardzo dobry high kick.
And if a person isn't very understanding of that, then you can really, really put some damage on
Uppercuty. Tutaj próbujemy troszeczkę w stójce. Ale wystarczy właśnie jeden celny cios naszego przeciwnika i tutaj już to odczuwamy na twarzy.
Takedown attempt opening round, and he gets it.
Tak więc mamy, proszę bardzo, obalenia w zapasach na poziomie czwartym.
Working off of his back here. Looks like he may try to hip escape.
No i tak, od razu dosiad, wyprostowanie.
Posturing up now.
And now the damage is about to start.
Dobra, 10 sekund, tak więc jeszcze dobijmy go tutaj w końcówce prostymi.
Man, this is some serious ground and pound here, DC. He's not just staying busy for the sake of staying busy.
Dobra, pięknie, piękna runda, tak więc dwie wygrane rundy.
These strikes are Third round
Oh, yeah, no.
Dobra, rozpoczynamy trzecią rundę.
underway.
Pięknie wyglądamy kondycyjnie.
Good defense to block the strike coming back.
No tutaj mało ciosów, większość właśnie tej walki w parterze. No ale tutaj jakby troszeczkę zaspał w stójce.
Well, he's been pretty accurate tonight. He's landed some significant strikes, but his corner's looking for him to mix it up a little bit more and just throw more volume.
Ale dobra, nie. Okej.
Because fantastic takedown land.
Okay. Dobra, i od razu przechodzimy do dosiadu.
All right, so inside the open guard of his opponent, you got to be careful playing around for too long here on the ground with this guy.
Ale nie, mamy półgardę. Tak jest, dobra, no to jeszcze raz, pozycję boczną.
Well, you got to stay busy on the bottom.
I tutaj spróbujemy kolano na brzuchu.
He's doing it here.
I tak, okładamy tutaj pięknie, piękne ciosy.
Nice punch. If you're the bottom fighter, DC, what do you do?
You got to move. You got to shrimp. You got to get off on a hip to try to move your opponent off of you or pull him down to close the space.
Okej, półgarda.
Well, he's more than content to work off of his back, DC, where he has been a magician in his UFC career.
Dobra, pełna garda. No i walczymy. Walczymy tutaj, wypracowujemy sobie pozycję.
Throws the right hand there.
Ale okej.
Oh, and he escapes up to his feet.
Wstajemy. No to jeszcze jedno obalenie.
Very nice. Starting to do some really significant damage to the body here. Another strike lands there. Ooh.
All right, lands a kick there. Pretty well done.
Really good accuracy landing that kick.
Dobra, dawaj Damian, wracamy do parteru.
Oh,
Oh, and there's the double leg takedown, DC.
Tak jest, świetne obalenie.
That is just too good, too easy.
No i dobra. Jeszcze spróbujemy jednego poddania, jest wystarczająco czasu.
too good, too easy. The timing was just too good. Before he could even defend, he's already off of his feet, going backwards.
Dobra, dawaj, balachę, ale jak troszeczkę za późno, ale jeszcze raz.
It's hard to run backwards, and that's what happens when this guy hits the double.
Do dosiadu tutaj też czekałem trochę na kondycję, żeby mieć jej jak najwięcej. No to dobra, spróbujmy się jeszcze raz.
Oh, now trying to isolate an arm, DC.
He needs to move his hips back to cover. He cannot allow him on that angle. And attack an armbar.
Oh, we're getting a finish here.
No nie, znów mi się tutaj wywinął. Dobra, jest jeszcze dużo czasu na różne jeszcze akcje. Duszenie trójkątem nogami.
Now he's attacking the triangle.
Triangle looks pretty tight, DC. I'm no Brazilian Jiu-Jitsu black belt, but maybe not good here.
No, it looks like it's getting in deep. Oh!
Dobra, mamy poziom drugi, ale on już pięknie tam uciekł, widzę.
Why is he not recognizing this right now?
No dobrze, minuta została do końca tej walki, tak więc przenieśmy się.
He's got to recognize. Now he's okay. Now he can escape.
Dobra, jeszcze jedno obalenie tutaj by się przydało na zakończenie.
Oh, nicely done there as he escapes back to his feet. And he continues to work the body here.
Pięknie. No i dawaj, do dosiadu.
Well, you see all the grappling repetitions here.
Wyprostujemy się. No i okładajmy go już do końca.
Just beautiful movement, seamless transitions on
Fajnie by było jeszcze przed czasem tutaj zakończyć tą walkę.
Over and over, these guys are doing things that you see in every jiu-jitsu gym around the country.
No zobaczmy. Celne, celne te proste. No ale teraz zablokował naszą próbę przejścia.
15 seconds.
10 sekund zostało do końca. No jeszcze się wyprostujmy. No nie, tutaj i tak na punkty też powinniśmy wygrać.
All right, so he postures up here and now figures to rain down some ground strikes.
No dobrze, koniec walki, a więc zadecydują sędziowie.
Yeah, the ground and pound will be a plenty from this position.
Ladies and gentlemen, after 3 rounds, we go to the judges' scorecards for a decision. The judges score the contest 29-26, 30-24, and 30-24. Declaring the winner by unanimous decision,
All right, so there he is.
Jednogłośnie, nie mogło być inaczej.
The celebration is on. He tried to leave the judges out of it tonight, was unable to do that, but
Damian i jego druga zwycięska walka w UFC. No i po tej walce 19 tysięcy dolarów, niski szum medialny, 9 tysięcy fanów i właśnie tych 5 nowych ewolucji ruchów: zapaśnicze obalenie za nogę, mocne obalenie za nogi, tak jest, obalenie w zapasach na poziomie czwartym, a więc jest drugie zwycięstwo w UFC i seria wygranych. No i naszym przeciwnikiem w drugiej walce w tym odcinku będzie Henry Hicks, 17 zwycięstw i tylko dwie porażki. 26-letni Amerykanin, 188 cm wzrostu, 183 w zasięgu, trzygwiazdkowy zawodnik, tak więc najpotężniejszy jak na razie nasz przeciwnik.
Zawodnik jiu-jitsu, no i wiemy troszeczkę o nim, wiemy, że ma dobre dźwignie na bark, trzygwiazdkowe duszenia nogami, konwencjonalne duszenia, kopnięcie w nogę. Tak więc to o nim wiemy. Ja tutaj głównie się skupiłem na treningu zapasów oczywiście. No więc obalenia w zapasach zrobiliśmy sobie na 4 gwiazdki już w poprzedniej walce. A ja tutaj potrenowałem balachy i już mamy je na 3 gwiazdkach. Mamy 50 punktów ewolucji, tak więc wydamy je na regenerację i 2 punkty. A chociaż nie, regeneracja i tak nie jest zła, jeśli prowadzimy walkę w parterze. Tak więc tutaj wszystko. No a że nasz następny przeciwnik dobre ma właśnie poddania, zwiększymy naszą obronę przed nimi do 3 gwiazdek i podszkolę jeszcze uderzenia w klinczu na 2,5 gwiazdki. Tak jest, Damian Janikowski to już 3,5 gwiazdkowy zawodnik.
Coming up next, we get to this UFC middleweight division fight.
Henry Hicks, specjalista od poddań, 11 z 12 walk wygranych i 19 walk w karierze.
Who can do jiu-jitsu at a level that not many people, regardless of the time spent, can truly get to. His under...
Ready to go for round one after a big win his last time out by decision.
Dobra, zaczynamy. Tak więc dawaj, Henry Hicks, sprawdzimy się. No zobaczmy w stójce, jak tutaj się spisuje, bo w końcu zapaśnik, znaczy specjalista od jiu-jitsu.
The emphasis in this corner tonight is on a stoppage victory. If he's going to take his career to the next level, he doesn't need to just win, but he has to do so impressively. We'll see if he can work his way towards a stoppage victory as this one plays out tonight.
Undercut prawą ręką ładnie doszedł. Tutaj też kopniak na wątrobę.
Good punch land.
Pięknie, dwa undercuty. I sierpowe również dochodzą.
All right.
Ale świetnie!
He's hurt bad.
I tutaj chyba już go uspaliśmy.
He's hurt bad, John. He's got to wrestle.
Zobaczmy, czy tutaj będzie knockout.
He's got to take that finish down.
No jest blisko, jest blisko, okładamy go, ale wyrwał się w końcówce. Tutaj jeden cios wystarczył.
Bottom fighter here, maybe looking to hip escape, DC.
No to wyprostujmy się.
Now he's on top of him looking for the finish.
I sierpowe. I koniec walki, pięknie.
Head back, the referee has seen enough. Winner by TKO.
Minuta 05.
He mercifully stopped the fight.
I świetnie.
A great stoppage and a great performance by this young man.
No, myślałem, że tutaj pomęczymy się z Hicksem, ale jednak świetnie Damian to zakończył. No i właśnie, high kick załatwił sprawę.
Contest.
No, jestem bardzo dumny, że mogę to opowiedzieć.
6 seconds of the very first round.
Jak na razie Damian Janikowski niepokonany w UFC. Trzecie zwycięstwo.
All right, so there he is.
34 tysiące za tą walkę. Wbiliśmy średni szum medialny plus niecałe 15 tysięcy fanów. Zrobiliśmy premię, tak więc 15 tysięcy i plus 5% jeszcze wpadnie. No i dobrze, lecimy po tego najlepszego zawodnika wszechczasów. Z dnia na dzień Damian Janikowski staje się najnowszą sensacją UFC. Otóż to, Damian Janikowski jak na razie piękna ta kariera. No ale to już by było wszystko w tym odcinku, tak więc wielkie dzięki, że zechciałeś właśnie poświęcić te kilkanaście minut dla mnie i dla tego odcinka, tak więc zapraszam oczywiście po więcej. Prosiłbym jeszcze o właśnie ocenę tego filmu, czy właśnie łapką, czy komentarzem. No i dobrze, dzięki, do zobaczenia, trzymajcie się, siemano.